Cześć, witam wszystkich. Szybki rzut okiem na pszenicę, która była siana po kukurydzy. Po kukurydzy, rolniku coś się zazieleniło. Nie wiem, czy to będzie mocno widoczne, bo słoneczko świeci dzisiaj. Kris wraca do żywych z John Deerem. Tu mi się ciągnęła ziemia. No, tak wygląda. No, siałem jak szalony dużo, ale jest jej niedużo. Także tu trzeba będzie solidną dawkę wprowadzić. No co jeszcze? Co jeszcze tutaj się dzieje z tą pszenicą? Przezimowała dobrze. Zachwaszczenie, jak to po kukurydzy, późno orane, późno siane. Jakiego tego nie widać, bo zaraz przyszła zima. Ale gdzieś nawet widzę, że drugi liść wypuszcza. Co po niektóra, o przynajmniej ta. O, ma drugi listek. No, coś będzie. Kurde, prawie jak na stole, jak się nauczę dokładnie ustawiać tą bronę. O, to będzie dobrze. Nie jest źle. Wygląda to na w miarę równo. W miarę równo. Także tutaj gdzieś przełamanie. Akurat gdzieś jeszcze dzisiaj jeżdżę z John Deerkiem, osłony pościągane, bo wymieniłem jak amator te termostaty. No i mówię nie, no to trzeba poprawić. No i tutaj moje takie wjazdy. Widać, że nigdzie takie dziurki. Gdzieś, nie wiem, czy sobie regulację przestawiłem. Czy te koło po prostu chyba to, to właśnie te pół metra wcześniej na to wygląda, że wtedy jest dziura. No, tu się wszystko ciągało, no niestety. Po tej kukurydzy było najgorzej. Tu jest taki właśnie skład pługa. Podejrzewam od bruzdy, no i jest jak jest, no. Jest jak jest. Twardo jest, naprawdę. O, tutaj gdzieś takie kubki. Mówiłem, że nie wyszło jak najlepiej, ale no tu w miarę równo. Tam gdzieś początek to zaczynałem, to było to też... O Jezu, szkoda gadać, no tu już jest lepiej. No to wszystko zobaczycie w filmach z nawożenia. Podkładki są, teraz tylko trzeba się brać po prostu za tą kubotę i te. No i tyle. No, chciałem pokazać ten pierwszy kawałek. Nie ma co się obawiać, trzeba po prostu siać, no. I teraz dopiero, bo mógłby wjechać z jarką, to zobaczcie, ile ono już jest do przodu. Jeżeli chodzi o zboże jary, to tak naprawdę ten tydzień czasu, pogoda, no to teraz gdzieś tam, no, gdzieś by tam wjechał w tym tygodniu.
Pomiędzy gdzieś tam chyba dwudziestego czwartego a dwudziestego szóstego luty to było to dwadzieścia dwa stopnie. No to mógłby coś zrobić. No, no to uprawisz, albo nawet no nie musisz uprawiać, tylko uprawą siedem od razu. No i teraz przyjdzie, załóżmy, na przyszły tydzień zapowiadają znowu na minusie. Przyszłoby na minusie, ona znowu by nie wyszła. Wyszłaby w kwietniu. To ta w kwietniu może już lepiej wyglądać, aniżeli chodzi o jarkę. Dlatego ja się nie boję późnych siewów, tylko boję się właśnie zboża jare. Dziękuję, pozdrawiam.